Kurwa, wy tam siedźcie, kurwa, grzecznie. O nie!
No nie!
Pierwszy skastowałem!
Nieprawda!
Prawda, kur...
Ja pierwsze widziałem ulti z krzaka.
O, się pierdol, jesteś po jego stronie, po tobie to zrobiłem to samo.
Nie, ja po prostu pierwsze zobaczyłem ulti z krzaka.
Jest po mojej stronie, bo zabiłem tam życie.
Bo ona chwilę się zabiera do tego gówna, jakby kurwa nie mogła od razu tej japy z pyska wysrać.
A to było takie dobre.
No było, widziałeś, jak ich złapałem.
<laughs>
Dobra, dobra.
Nie to.
To był maksymalny, najlepszy odpuść. Teraz oni robią naszego kampa na pewno. O nie robią nawet.
No i dlatego ją kleję. No to kurwa
Chcesz użyć ulta na te kampy?
tak.
Ja jeszcze nie mam.
Chyba zacznę, bo wtedy będę trafiał.
Ty no, nie moja wina, że źle wytajmowałeś.
Co za brudas.
No właśnie, muszę jeszcze prysznic wziąć.
Nie o to chodzi.
Totalnie. O, musimy zabić Sfera.
Zabawne było pedalstwo.
<laughs> Funny, funny because gay.
O nie! Gdzie? Jak? Dlaczego oni tu są?
O nie, gdzie?
Wszyscy!
Ty, ale grupowe pierdolenie.
Ale wszyscy tu byli.
Oni chyba cię skrzywdzili.
O, mortal spawning.
O, po co coś mówiłeś o tym, jak się robi rzeczy?
Albo to chyba zdąży wstać.
To nie moja wina, że wszyscy akurat byli w tym jednym miejscu, gdzie nikogo nie było.
Wow, to co się tam stało?
<laughs> Wszyscy byli tam, gdzie ich nie było. Logika mocy.
Znaczy, w jednej chwili nikogo nie było, a potem wszyscy są.
O nie, o nie.
Ale to też nie jest pretekst, powód, żebyście umierali zaraz potem.
Róbmy teraz playe.
No właśnie, nie jestem pewien, co to kurwa za pomysły tam zaszły, że ludzie się wpierdolili we wrogów.
Ale dobrze, Kuba nie popsuł mi ulta. Patrz kurwa na playa.
Już nie mam ulta, nie martw się, nie.
I nic.
Nie no, dostali.
Wow.
Ech. Ale nie robią bossa.
Ty, a rzeczywiście.
<laughs> Bo zabijali nas, już robią.
Nie robią jeszcze, nieprawda.
To nieźle.
Prawda.
Ale
Oni są w tych krzakach pedalstwa.
<laughs>
te pedalskie krzaki, kurwa.
Kończą. Kończą was?
Sam kurwa jebaj się.
Nie.
Sam na twarz zbierasz.
No właśnie. Wielkie kurwa, wielkie gęste spusty.
Wow.
<laughs>
I radość, kurwa, i radość.
<laughs> No oczywiście, no.
Ale mu powiedziałeś.
Ale dogadane, kurwa. Powinienem być tym prezenterem w maratonie
Prorokiem.
Chujem.
uśmiechu.
Powinieneś być raperem.
<laughs> Leci jakiś filmik z dzieckiem, które się wypierdala na skakance, ale to dziecko zbiera gęste spusty na ryj.
Dlaczego ten Regar mnie zostawił?
No.
Co za koleś?
Bo to gay deer!
Propagator ten, ty pedalski łoś. Pedalski łoś.
Bo widać nie byłeś w jego typie.
Ej, totalnie zdążymy.
Ty ja pierdolę, oni już go zabili.
No to jest kraina...
Nie! Kapeć moc!
O fuck. Się tam zestram, ale dużo z tej kupy nie będzie.
Crash? Crash.
Słuchaj, Krzeku, walisz ulta pierwszy.
Na zdrowie. Skrzeku właśnie wyszedł z gry.
No.
A.
Ja właśnie zostałem wyjebany.
No, <laughs> nastąpił
Do dupę.
Weź ktoś...
błąd, proszę przeinstalować grę, kurwa.
<laughs>
Z Krzykiem miałem dzisiaj takiego errora, że mu kazało grę przeinstalować.
No.
<laughs>
W trakcie gry.
O, Skrzeku, dobra flanka.
Głowy tam, że ten twój bot i tak <laughs> sflankował ich ten twój bot, powiem ci, mistrzowsko.
No to jak klikacie na bota?
Ja tylko na niego kliknąłem.
No to bucu chujowo klikasz.
No, Skrzeku has entered the Nexus.
No i pizda!
Invite to party.
No i to wszystko, co ja mogę powiedzieć na ten temat.
O, jest i to ulti, panie Regar. Tak wygrywamy grę w komputerku.
Ja nie widziałem ani razu, żeby użył.
Ja właśnie widziałem, jak użył ten sposób, jak ty użyłeś ostatnio.
Raz użył na mnie, ale nie zdążył.
Ja zdążyłem dwa razy.
No, dwa razy owszem. Kurwa, ja stąd spierdalam! Hehehe, chujowi.
No, patrzcie, zaraz robię player save'ujący grę.
No ja wypruwam banelingi ze spawna, to już jest ten etap gry. Ole, poszedł! <laughs>
Nie, to...
Czym Skrzeku gra?
Teraz Krzyku przyszedł.
Gazlołem.
Patrz, siedzi na dupie ten gazlu.
No, usiadł na schodach.
Czym Skrzeku gra?
Gazlałem.
Gazlołem.
Siedzi na dupie ten gazlu, czym z krzeku gram?
No nie słyszałem tego. Muza napierdala.
No, teraz z pełnym teamem to już nie ma, żeśmy przegrali.
<laughs> Lol.
No, ale ja teraz jedną przerwę.
Czemu jedziesz do sądu?
Nic nie zrobiłem. <laughs>
Nie no, to czemu jedziesz do sądu?
Nie, muszę poświadczyć za ziomka.
Który coś zrobił?
Poniekąd.
<laughs>
Ale jestem nieoskarżony, więc można powiedzieć, że jadę jako osoba towarzysząca.
No to możesz sobie chlapnąć na odwagę, nie?
Ale mogę musieć coś powiedzieć.
No ale to nie musisz chlapnąć pół litra na odwagę, no.
Ale ja tak nie piję, kurwa. Wiesz jak to wygląda.
Może zrobię wyjątek.
Piłeś ze mną.
Wiem, niestety.
No właśnie.
Aż mi się kurwa...
Albo po męsku, albo nie udawajmy, że pijemy, tak?
Albo od razu mi się kurwa kłucie w wątrobę odezwało.
No razu litr spirytusu i tam <laughs> wciągnął za nogę, kurwa, do sądu.
<laughs> To kurwa na noszach w ogóle.
Żeby pan Jakub nie jest zdolny przemawiać. To jest ten odpowiedzialny człowiek, o którym wam mówiliśmy, Wysoki Sądzie. Że tak się zżygać, zestrać i to...
To on piękny przykład polskiego człowieka, kurwa.
I mówisz tak kurwa umrzeć w kałuży własnego gówna.
No najlepiej, kurwa, umrzeć w sądzie, to będzie ich wina totalnie, że mnie nie reanimowali. Ja tak, a jokes on you, fagot.
Kiedy ty <laughs> tarzałeś się we własnym gównie.
Najlepiej. Jak, kurwa, wejdę taki najebany, jak będą chcieli mnie wyprowadzić, to się wysmaruję własnym kałem.
W sumie jakbyś siedział w cudzym, jakbyś się czarował w cudzym.
I będzie szachmat, kurwa, kto teraz jest wysmarowany gównem, ja czy wy? Wszyscy.
<laughs>
A ja jestem wysmarowany swoim gównem.
I się rzucisz na nich. I się rzucisz na nich.
Ja pierdolę, mógłbym wziąć słoik Nutelli i tak się nim wysmarować i udawać szalonego.
Rękami pełnymi gówna.
<laughs> Pan jest
Ale
Ale tak...
niepoczytalny.
mógłbyś tak wyjść, zesrać się i potem zacząć się smarować nutellą, stary.
W ogóle, kurwa, wejść przebrany za dziecko z pieluchą.
Nie, stary, nie. No co ty, stary, wchodzisz z tym słoikiem Nutelli, odkręcasz i zrywasz tą folijkę, kurwa, i wtedy się smarujesz tą Nutellą, żeby wiedzieli, że to Nutella, a nie gówno.
<laughs> Tak, i jeszcze będę udawał, że to gówno.
I próbuj kręcić.
Oni będą wszyscy wiedzieli, nie?
Tak.
Albo nie, wysmaruj tą nutellą, a potem wysmaruj ich gównem. Kiedy będą myśleli, że to Nutella.
Wow, najlepszy motyw. Nie będę myśleli, że smaruję Nutellą, to będzie gówno.
A, czekaj, jestem nową, więc nie mogę iść po prostu na lejnę.
Aha, bo to będzie roamował. Słowo klucz tutaj, roaming. I ten regar z tym jego jednym pazurem, kurwa, nie?
Gdzie on? What the fuck?
Co to, kurwa, było?
<laughs> Co to było?
Czemu ja mieszkam w getcie?
<laughs> Z krzyku kogoś zastrzelił właśnie.
Nie, kurwa, to u mnie.
To u ciebie, kurwa.
Stary, ja mieszkam teraz na zaspie.
<clears throat> Ale nawet na zaspie nie jest takie getto, żeby ludzie strzelali w biały dzień.
No właśnie, o to mi chodzi.
To dziwne. Czuję takie lekkie déjà vu, bo co, jak widzę cię wyjebanego na tej mapie.
A, ja czuję tak straszny smród, jak się zjebałem.
<laughs> Dobra, słuchaj, no. Mogę pociągnąć cię na punkt.
Tak jak mnie wtedy, pamiętasz, gruby. <laughs>
Czekaj, czekaj.
To nie działa.
Może włączę też swoją gąsienicę.
Tę gąsienicę...
Nie, nie, spróbuj złapać mnie od boku. Przede wszystkim.
Okej. Też tak właśnie myślałem.
Ty patrz, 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 już prawie wstałem.
Co, spróbować cię z tej mańki?
Ty, coś tu się dzieje, patrz.
Uda ci się może.
Magia!
<laughs>
Magia.
Znowu, kurwa. Dobra, słuchaj, spróbuję chwycić tak bardziej od góry.
Zobacz, ja zaraz wstanę, jak po prostu to...
Czekaj, może uda mi się cię chwycić za tą górną gąsienicę. Tu nie wiem, czy to tak działa.
Górna gąsienica.
O, nie działa.
Czekaj! Czekaj, czekaj. Dobra, czekaj, czekaj. Która to jest moja prawa? To jest prawa, nie? Tak.
Która to jest prawa?
Czekaj, no to zrobimy tak,
Jest tutaj, się zbliża.
Dobrze, że i tak wygrywamy ten mecz, nie?
tak, tak. No.
No ja widzę, że...
Boom! Headshot. Widzieliście to?
Złapię cię tutaj. Nie, bo próbuję buca na nogi postawić, kurwa. O, o!
Ale IS-a rozwaliłem, docencie.
Dawaj, doceniam. Dawaj, kurwo, wstawaj na nogi! Masz...
Ja też chcę.
Uuu.
Czekaj, o, to jest dobra pozycja, to jest dobra pozycja, wbrew pozorom. Ja zaraz...
Uuu.
Ty się staczasz z tej górki, kurwa, tym bokiem. Dobra, słuchaj, wjadę tutaj.
Ale czemu on to robi? Przecież stój Właśnie nie wiem.
Czemu ty jedziesz? <laughs> Bucu odśnieża.
<laughs> Rzeczywiście odświeża.
<laughs> Ty, masz teraz punkt oparcia o ścianę.
Najmniej.
Jedziesz. Ty, i teraz ja wiem, jak cię złapać, żeby cię nie wyjebać, kurwa.
Nie mogę nawet ruszyć.
<laughs> Co żeś zrobił?
Tak, to ja zrobiłem.
No, po pierwsze sam się wyjebałeś, po drugie odśnieżyłeś aż tak, że teraz mogę cię tylko na dach wyjebać.
Do was jedzie jeden czołg ciężki, średni i dział samodzielny.
Chuj z tym czołgiem, my tu mamy ważniejsze problemy.
No nie wiem, złapy mnie.
Tak.
<laughs> Jak to brzmi jak A, do tyłu.
Jedźmy do tyłu. Jest tam.
Czekaj.
Tak, żebym ja jechał do tyłu.
Ten mecz już się kończy, wiesz o tym.
No tak, żebyśmy jechali w stronę drogi.
Czekaj, to łapcie w takim razie.
Czekaj, może sam zaraz też pojadę.
O, dobra. Wygraliśmy, kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę, dobrze, że oni tak ssali, bo byłoby żałośnie tak przegrać.
Całkiem.
Jasny gwint, pierwszy samolot, pierwszy kałaszek. Może go zamęczy odgłosem strzelania i sam się potnie.
O, jest jeden. Jest Jakub. O, dawaj go Jakub, kurwa.
Przestań, kurwa, latać!
Spójrzmy na tabelę. Gdzie są mapy? Gdzie jest tabela sprawiedliwości?
Dobra, mam go, kurwa. Tab. A tam to musisz włączyć coś.
No.
Coś musisz włączyć, tylko nie wiem teraz co, bo jestem skupiony na zabijaniu kurew. Edel, jestem za tym typem, co jest za tobą.
Aircraft destroyed.
Sam się chyba rozpierdolił, bo dostałem teamworka.
Nie, rozpierdoliłem mu wcześniej ten, krytykalem coś. Chyba silnik.
Criticalem, no coś. Jezu, jak to się wspina kaleko, to zaraz spadnie ten samolot po prostu.
Ciekawe, czy podlecisz.
Podleciałem!
Udało ci się.
Lecę 100 km, kurwa, na godzinę! Jak źle! Nie, nie, nie drzewa!
O, Jakub.
Kurwa, zabiję się! Lecę! Ja, nie, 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 kurwa, leć, <laughs> leć do góry!
Nie, dawaj, dawaj.
Lecę!
Ej, ale wylądowałeś, wylądowałeś.
Spinaj się, kurwa!
Patrzę w prawy dolny róg tylko.
Kurwa, wylądowałem!
Wylądował, no kurwa, żyje, no.
<laughs> Wylądowałem, kurwa, bo... Jasny chuj.
No to teraz startuj, John.
Nie mam mocy!
Dawaj, kurwa, masz...
Coś mi się zepsuło i nie mogę...
Jakie masz, kurwa, mocy?
Nie działa mi przyspieszenie.
Nie pierdol.
Pierdol się.
Crash landing, no.
Jakub.
Ja jak na moje to wylądowałem.
Crash landing.
Soft landing i chuj. Czaisz? Tak ciężko podlecieć pod górkę, że aż wylądowałem za nią, bo już nie miałem mocy. Jaka bieda jebana.
Ej, oni chyba wygrali.